Bramek mogliśmy uniknąć, bo po dobrym początku meczu pierwsze podejście pod bramkę naszą skończyło się golem na, na jeden zero. Później jeszcze kilka błędów i, i również kilka razy pod naszą bramką się zakotłowało. No i można powiedzieć kolejny, trzeci niefortunny początek drugiej połowy, gdzie zaraz na początku tracimy bramkę i jest o wiele trudniej. Wracamy do gry po stałym fragmencie gry, natomiast no wiadomo, bramka na trzy jeden niejako zakończyła to spotkanie.
Rozpoczęliśmy mecz moim zdaniem dobrze. Od tej bramki się troszkę posypało, potem w pierwszej połowie Wiktoria dyktowała warunki. W drugiej połowie było dużo lepiej, po tej strzelonej bramce na, na dwa jeden przez nas była okazja nawet na punkty tutaj w tym meczu. Niestety dostaliśmy trzecią bramkę, która podcięła nam skrzydła i tak naprawdę zakończyła mecz.
Styl nie był ważny, przyjechaliśmy w określonym celu zwyciężyć. Graliśmy dość mocno okrojonym składzie, bo przyjechaliśmy bez dziesięciu zawodników. A więc no, w związku z tymi problemami, które mieliśmy kadrowymi, choroby, kontuzje, kartki, e, graliśmy tym, co mamy. E, cieszymy się, że, że udało się zrealizować cel i to było dla nas najważniejsze. Co, co, co do samego meczu, uważam, że to był mecz taki, w którym nie umieliśmy udokumentować tego, że Wiktoria ma lepszych graczy, jest dobrym zespołem i, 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 i Fablok dość dobrze był zorganizowany. Tutaj na pewno nastąpiła taka zmiana na plus, jak, jak trener Wójcik zaczął, zaczął pracować i, i, i mieliśmy problem udokumentować swoją wyższość. Fablok zagrał na tyle skutecznie i dobrze, że, że w pewnym momencie ten mecz był gdzieś tam na styku. Dobrze, że uspokoiliśmy trzecią bramką, natomiast nas styl nie interesował, nas interesowało zwycięstwo.
Graliśmy dzisiaj z naprawdę dobrym przeciwnikiem, który dysponował naprawdę, jak na tą ligę, sporą kulturą gry, dobrze zorganizowanym, dobrze, do, z mocnymi akcentami właśnie na, w bocznych sektorach boiska, z szybkimi zawodnikami.
Chcemy wykorzystywać atuty zawodników i mamy, mamy szybkich, dobrych motorycznie zawodników i, i, i to był nasz, nasze główne zadanie w ataku, żebyśmy zdobyli jak najszybciej progresję w pionie, żebyśmy żebyśmy umieli zdobywać plecy drużyny przeciwnej i zawodnicy o takich predyspozycjach jak Kuba Żmuda, czy Bartek Falibogowski, czy Łukasz Gajda, Kamil Majka są utrapieniem dla zawodników w tej lidze ze względu na swój potencjał jakby szybkości.
Nasza sytuacja kadrowa nie jest ciekawa, ale to generalnie nie powinna być wymówka, ponieważ inne ekipy też się z tym zmagają. Mamy teraz złą serię. To jest kolejny przegrany mecz. Nie pozostaje nam nic innego niż tylko te dwa ostatnie mecze wygrać i zdobyć sześć punktów i tak naprawdę to jest nasz jedyny cel w tej chwili.
Wiadomo, że jesteśmy w trudnej sytuacji kadrowej i w tabeli, natomiast no, no właśnie pewne absencje i kontuzje no nie ułatwiają nam zadania, ale w tej rundzie zostały jeszcze dwa mecze i musimy się po prostu podnieść. Każda seria dobra i zła ma swój początek i koniec. No nasza zła seria ma y, początek, można powiedzieć, od y, finału Pucharu Polski z Trzebinią, gdzie zaczęliśmy trafić bardzo niefortunnie bramki i ciągnie się to za nami, można powiedzieć, aż do tego momentu.